Wolałbym, szczerze mówiąc, skupić się dzisiaj na czymś innym, ale ten dzisiejszy fragment czytany w czasie, kiedy Izrael wyprawia tak straszne rzeczy z innymi ludźmi zamieszkującymi ich własny kraj, zamieszkującymi ziemię obiecaną, to nie może <clears throat> nie rodzić pytania o to, czy moje błogosławieństwo może krzywdzić innych ludzi. Witajcie, drodzy spiżarnianie, witaj, Joanno.
Witaj, Przemu, i bardzo się cieszę, że jest ten temat. Bardzo się cieszę, że wychodzi nam dzisiaj też kwestia działania Izraela. I dalej wychodzi nam kwestia tego, co dokładnie mówi Pan Bóg, a co ludzie mówią, że Pan Bóg powiedział.
Mhm. No to słuchajcie,
Więc przed nami trzy dobre tematy.
wchodzimy do tego słowa, w którym jest mnóstwo fragmentów, które będą wam się wydawały, myślę, bardzo znajome i na których też mamy wiele rzeczy pobudowanych, ale o tym. To jest Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 31, wersety od 1 do 8. Mojżesz odezwał się tymi słowami do Izraela. Dziś mam już 120 lat. Nie mogę swobodnie chodzić. Pan mi powiedział, nie przejdziesz tego Jordanu. Sam Pan, Bóg twój, przejdzie przed tobą. On wytępi te narody przed tobą tak, iż ty osiedlisz się w ich miejsce. A Jozue pójdzie przed tobą, jak mówił Pan. Pan postąpi z nimi, jak postąpił z Sichonem i Ogiem, królami Amorytów i z ich krajami, które zniszczył. Wyda ich Pan tobie na łup, a ty uczynisz im według wszystkich poleceń, jakie ci dzisiaj daję i jakie ci dałem. Bądź mężny i mocny, nie lękaj się, nie bój się ich, gdyż Pan, Bóg twój, idzie z tobą, nie opuści cię i nie porzuci. Potem Mojżesz zawołał Jozuego i rzekł mu na oczach całego Izraela: bądź mężny i mocny, bo ty wkroczysz z tym narodem do ziemi, którą Pan poprzysiągł dać ich przodkom i wprowadzisz ich w jej posiadanie. Sam Pan, który pójdzie przed tobą, on będzie z tobą, nie opuści cię i nie porzuci. Nie lękaj się i nie drżyj. Amen.
Amen. To ja najpierw zrobię takie dokładne tłumaczenie tych fragmentów newralgicznych, czyli pierwsza rzecz, sam Pan przejdzie przed tobą i to jest le panecha, czyli jakby w kontakcie z tobą. Tak? Będziecie cały czas w kontakcie ze sobą. Dalej mamy Bóg i teraz jest Szabat. Szabat, który jest w formie hifil, co oznacza, że te narody nie Bóg wytępi, tylko one się wytępią.
I dalej, ty osiedlisz się w ich miejsce. Kolejny tekst. Ponieważ one się wytępią, więc Pan postąpi z nimi, tak jak z Sichonem Ogiem, królem Amorytów. Pamiętamy, że kiedy Izrael przechodził przez kraje i Oga, i Sichona, proponował pokój, proponował tylko, jakby była taka prośba, my przejdziemy, nic nie weźmiemy, nic od was nie chcemy, pozwólcie nam tylko przejść pokojowo. I zostali zaatakowani przez Sichona, Oga i tak dalej. I Pan Bóg sprawił, że tamci przegrali. Czy Bóg tu kraje zniszczył z ich krajami, które zniszczył? No nie, bo tekst nam pokazuje, że nie i tu forma również mówi, one się zniszczyły. Ich decyzja, ich atak same się zniszczyły. I teraz czy Pan Bóg wyda ich na łup Izraelowi? No bo jeżeli łup, to znaczy, że Bóg jednak to wszystko błogosławi, czyli jakoś pcha. Pan Bóg da to przed tobą. Bóg dokładnie w kontakcie z tobą. Bóg. Czyli Bóg pierwsze siebie ustawia w środku całej tej rzeczywistości. Dalej Bóg mówi, będziesz widział, że oni siebie niszczą. Tak będziesz mógł przejąć ten kraj, ale nie dlatego, że ich dobijesz, tylko dlatego, że oni wyginą, odsuną się. I to, co się dzisiaj mówi w oparciu o badania o całej Księdze Jozuego, w jaki sposób postępowało przejmowanie ziemi, to albo była to pokojowa infiltracja powolna, a realia nam pokazuje Księga Sędziów, a teologię Księga Jozuego, czyli jak funkcjonuje Pan Bóg i ludzie we współpracy z Bogiem, a jakie są realia zdobywcze, no to Księga Sędziów. Bo tam jest rozpoznanie, tam jest szafat rozpoznawać. Teraz druga rzecz, jak mogło jeszcze być? Prawdopodobnie ten czas zbiegł, ten czas infiltracji zbiegł się po prostu z kryzysem państwa. Czy państw miast kananejskich, bo tak by trzeba było powiedzieć, nie tylko kryzysem ich współpracy z Egiptem, ale także ich kryzysem wewnętrznym, różnego rodzaju buntami. I pamiętajmy, że to jest też czas istnienia państw miast, a pomiędzy państwami i miastami są puste terytoria. Tak? To nie jest Górny Śląsk, gdzie jak wjeżdżasz, to jest miejscowość za miejscowością i po prostu nie wyjeżdżasz z miejscowości żadnej cały czas. Ograniczenie prędkości. Tylko że mamy do czynienia z mnogością wolnych terenów. Zatem zanim zaczniemy Pana Boga oskarżać, <laughs> to pamiętajmy pierwsze o tych formach, tak? Drugie o faktycznych wcześniejszych wydarzeniach, a trzecie zerknijmy sobie do historii, jak to faktycznie wyglądało. I teraz bądź mężny, już, już, już cię dopuszczam, bądź mężny i mocny, nie bój się ich. I to jest bardzo ważne, nie bój się ich.
Dlatego, że Pan cię nie opuści. Czyli mamy tu sugestię, ej, koledzy Izraelici mają portki pełne strachu, tak?
Mhm. Ja tylko chciałem się odnieść właśnie do tych państw miast, bo taką analogię już w historii dużo bardziej współczesnej sobie odnajduję. Oczywiście przy wszystkich proporcjach i specyfikach. Na przykład podział na te księstwa, królestwa, miasta włoskie, które łatwo było później rzeczywiście przeciwnikom przejmować, albo bardziej zorganizowanym, no bo właśnie dlatego, przez to rozproszenie, przez to, że nie było jakiegoś zorganizowanego bytu. I nawet patrząc na naszą polską historię, my cały czas gdzieś tam w głowie mamy, ach, ci straszni rozbiorcy, którzy nam tu rozebrali Polskę ale tak, oni rozebrali coś, co się samo od środka rozkładało. Nie? I weszli na gotowe. Nie? Więc mi się wydaje, że to są, albo później znowu mamy barbarzyńców, wcześniej, nie później, <laughs> którzy wchodzą na teren Imperium Rzymskiego. Tak, znowu, które się już rozkładało od wewnątrz. Więc to jest pewien naturalny proces, kiedy lepiej zorganizowany byt wchodzi na teren, który sobie jakoś tam funkcjonował, ale nie musiał się z takim przeciwnikiem mierzyć. I kwestią jest później, co ten przeciwnik robi na terenie, na który wszedł. Ale często jest właśnie tak, że wchodzi na gotowe, wchodzi w masło, bo to, co jest, zastaje, nie jest w stanie się przeciwstawić. Jeżeli ci Izraelici na tej pustyni rzeczywiście przez Boga zostają zorganizowani w pewien spójny byt o mocnej tożsamości, o nowej mentalności i wchodzą jako zdobywcy, tak, w miejsce, w którym ci tam sobie, nie wiem, paśli, łowili coś, coś tam sobie robili rolnicy, coś tam sobie siali, no to marne szanse mieli, nie?
Przejmują.
Tak, po prostu wchodzą. Nie? A inną kwestią jest to, co potem robią z tymi ludźmi, nie?
I to jest jeszcze...
Których zastają na miejscu.
Tak. I to jest bardzo ważne, że zanim, i to będziemy jeszcze o tym mówić przy Księdze Jozuego, tak? Zanim oskarżymy tutaj Pana Boga, że On wycina, każe wycinać i tak dalej, to zwracajmy uwagę na to, kto co mówi, a dalej warto sobie sprawdzać też, jaka to jest forma hebrajska.
Mhm.
Google naprawdę ma duże możliwości. I teraz jeszcze jedna rzecz, która nam się tutaj pojawia, to jest kwestia jakby takiego przestrzegania, które Pan Bóg cały czas praktykuje w tekstach prorockich, bo od razu możemy sobie to powiązać. Teksty prorockie są znacznie wcześniejsze w redakcji niż księga, którą dzisiaj czytamy. W tekstach prorockich Pan Bóg mówi, chociażby u Amosa. Krótka księga, warto przeczytać, że mówi, ej, nie śpijcie.
Bo obudzicie się w cudzysłowie, tak, z ręką w nocniku. Świadomość funkcjonowania. Jedzą, piją, leżą na łożach, popijają wino i nic się nie martwią upadkiem domu Józefa. I Pan Bóg mówi, za chwileczkę doświadczycie tego, że przez to, że po prostu żyliście byle jak, doświadczacie najazdu i przegrywacie. Dlatego, że byliście wredni nawzajem dla siebie, nie szanowaliście siebie, tylko wielkie rozwarstwienie społeczne, nie ma współpracy, nie ma pomocy, to wy myślicie, że kiedy będzie najeźdźca, to wy się skonsolidujecie i staniecie przeciwko niemu. Pan Bóg mówi, myślcie, dlatego jest cały czas ten imperatyw czuwaj, obudź się, zmień myślenie. Dlaczego Pan Bóg permanentnie nam powtarza, bo ja jestem. Ale Pan mówi, ale głowę dałem na wyposażeniu. Ja was nie traktuję jak przedszkolaki, że was tu będę przerzucał, popychał, zrobię za was, a wy tylko papkę połkniecie. Pan mówi, nie, to nie jest coś takiego. Całe działanie Pana Boga jest działaniem z wolnymi ludźmi. Z nami jako z wolnymi ludźmi. Zatem decyzje należą do nas.
Słuchajcie, to jest niesamowity w ogóle temat. My go dzisiaj nie poruszymy, ale to, co teraz powiedziałaś, jest niezwykle ważne, bo jak czytamy szczególnie proroków, tam co chwilę jest właśnie ochrzanianie w Izraelitów za to, jak się zachowują wobec najazdu, wobec zagrożenia, które przychodzi, że nie pamiętają o Bogu. Bo tam są dwie postawy. Jedna ta, którą wspomniałeś z Amosa, czy takiego właśnie leżą na łożach, piją i w ogóle, tak powiem, rozkładają się. I druga, taki patriotyzm bez Boga, nie? Że oni teraz tu się zawezmą, teraz się zepną i będą teraz bardzo bardziej izraelscy od Izraela jeszcze niż w ogóle Pan Bóg wymyślił. Ale Pan Bóg w tym wszystkim jest nieistotny. Nasza tożsamość jest ważna, nie? I oni będą walczyć pomimo Boga. Nie?
Tak, i co więcej, to jest kwestia tak zwanego pseudohonoru. I teraz dlatego Pan Bóg pokazuje swoją potęgę, swoją moc, swoją mądrość.
O, tak.
Pan Bóg mówi, ej chłopaki, ja mam ogląd całej rzeczywistości i w czasie, a wy macie ogląd tylko tutaj. To zwykła, jakby najbardziej prosta głowa strategiczna. Mówi, dobra, słuchamy tego, kto ma szerszy ogląd, bo inaczej będzie po nas.
Słuchajcie, to jest w ogóle, jesteśmy w tej chwili w bardzo takim newralgicznym miejscu, dlatego że ogromna część chrześcijaństwa dzisiejszego, współczesnego jest zinfiltrowana takim myśleniem Izraela o Izraelu na sposób, który przedstawia politycznie dzisiejsze kierownictwo państwa Izrael. I to jest coś niesamowitego, no bo wiecie, Jeżeli jesteście tutaj, to większość z was myśli jest dobrze zorientowana również w tym, że i na nasze myślenie dzisiaj bardzo wpływa ten taki protestancki nurt myślenia o Izraelu. I nawet dzisiaj, kiedy dzieje się to, co się dzieje, chociażby w strefie Gazy, bezkrytyczne poparcie dla wszelkich działań Izraela jest ze strony właśnie pewnych nurtów protestanckich w USA. A to idzie na nas wszystkich, więc my musimy się przyjrzeć temu, co naprawdę jest w Piśmie, co naprawdę mówi Biblia, a nie to, co inni mówią, że Biblia mówi. Nie?
Tak. I tu jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, bo nie mówimy tu o wszystkich nurtach protestanckich, nie mówimy tu w ogóle o, jakby nikogo nie oskarżamy, mówimy o ideologii Izraela.
Tak.
I teraz dlaczego robimy te spotkania z ukierunkowaniem na Pana Boga?
Tak.
Ponieważ jeżeli nie ma Boga, nie ma Izraela. Jeżeli Izrael nie idzie za Bogiem, to się rozkrzacza, tak jak Polacy, jak Niemcy, jak ktokolwiek, jak każdy z nas w swoim prywatnym życiu. I teraz oddzielmy pragnienie sensacji, nowości, inności i podążanie za ideologią Izraela od tego, jak Pan Bóg pokazuje siebie. Nie mamy nigdzie gloryfikacji bądź jak Izrael. Jeżeli by w Biblii było choć raz wymienione bądź jak Izrael, to owszem, oczywiście moglibyśmy powiedzieć fantastycznie, to my idziemy dokładnie za tym, co Pan Bóg pokazuje, mówi bądź jak Izrael. Natomiast co mamy w Biblii? U Izajasza mamy fantastyczny tekst w 19 rozdziale. Czytamy takie słowa i warto sobie je przeczytać też w szerszym kontekście. Pan da się poznać Egipcjanom. Egipcjanie zaś nie tylko poznają Pana w ów dzień, ale czcić Go będą, mówimy o Jahwe, ofiarami ze zwierząt i z pokarmów złożą też śluby Panu i wypełnią je. Choć zostaną ciężko dotknięci chorobami, Pan ich uzdrowi, oni nawrócą się do Pana, który ich wysłucha i uleczy. W ów dzień droga z Egiptu do Asyrii stanie otworem. Asyria przyjdzie do Egiptu, Egipt do Asyrii, lecz Egipt służyć będzie Asyrii. W ów dzień Izrael jako trzeci kraj z Egiptem i Asyrią będzie błogosławieństwem pośrodku ziemi. Uwaga, bo kto zamierza skończyć na tym zdaniu. Pan zastępów pobłogosławi mu, mówiąc: błogosławiony niech będzie Egipt, mój lud, i Asyria, dzieło moich rąk, i Izrael, moje dziedzictwo.
Dla wyjaśnienia słowo dziedzictwo oznacza tylko to, że bierze się coś w posiadanie. Nic więcej. Nie jest spadkobierca urodzony. I teraz pamiętajmy o tym, że Bóg stworzył człowieka, a nie Bóg stworzył tylko Izrael. Stąd albo bierzemy na poważnie słowa Pana Boga i idziemy za Nim, albo po prostu wkręcamy się w ideologię i tutaj każda narodowa ideologia może być utkana na tej bazie. Również polska. Znamy wersje polsko-katolickie.
Oczywiście. Oczywiście.
Stąd albo słuchamy Boga i jesteśmy chrześcijanoi, <laughs> albo nie jesteśmy chrześcijanoi i decyzja należy do każdego z nas. Panie, ja dzisiaj, tak mogę już?
Tak, tak.
Panie, ja dzisiaj pragnę Cię błogosławić. Błogosławić Ciebie, który bierzesz i taką mocną ręką odsuwasz wszystkie nasze intelektualne fascynacje i ideologiczne fascynacje. Otrzepujesz nas z tych koncepcji takich łatwiejszych i mówisz, że wszystko pokazuje na Ciebie, Ty jesteś Bogiem. Panie, proszę Cię o zmianę myślenia, mojego myślenia, myślenia każdego z nas, myślenia o autorytetach, myślenia o liderach, myślenia o nurtach. Proszę Cię, Panie, o to, żebyś szturchał mnie w każdej sekundzie, wtedy, kiedy Ty mówisz, ja jestem. Dobra, Panie, ja chcę iść za Tobą, a nie chcę iść za nikim innym. I proszę Cię, Panie, żebyś okazywał swoją potęgę na moich oczach, żebym mogła Ciebie widzieć i nas wszystkich, którzy tu jesteśmy. Panie, otrzeźwiaj, szturchaj i dawaj nam do zrozumienia, że Ty jesteś, żeby nam się wszystko w głowie ciągle ustawiało z powrotem na właściwe ścieżki.
Dobry Ojcze, wołam do Ciebie dzisiaj o to, żebyś poszerzył nasze serca, żebyś poszerzył moje serce, abym nie widział tylko końca własnego nosa i tylko swoich jako wybranych, ale żebym widział każdego człowieka jako Twoje dziecko, jako Twoje dzieło, jako umiłowane dziecko Ojca, który w niebie. Dziękuję Ci, dobry Ojcze, za to, że Ty dzisiaj mnie napominasz, żebym nie krzywdził, żebym nie gardził, żebym nie odrzucał, ale żebym miał ucho uważnie otwarte na Twój głos i serce otwarte na Twoje działanie. Żeby prawo nigdy, żadne zasady, żadne nakazy, żadne ideologie nie wyprzedzały serca. Żeby moje serce kochało każdego człowieka tak, jak Ty kochasz każdego człowieka, którego stworzyłeś.
Dobry Ojcze, proszę Cię dzisiaj dla nas, abyśmy byli światłem Twoim, które świeci pośród ziemi, błogosławieństwem dla wszystkich narodów, dla każdego człowieka, niezależnie od jego pochodzenia, niezależnie od jego sytuacji, od tego, w co on dzisiaj wierzy i gdzie on dzisiaj jest. Dobry Ojcze, uczyń nas na nowo tym, co sam zamierzyłeś, abyśmy byli jako chrześcijanie dzisiaj światłem Twoim i byśmy słyszeli Ciebie i za Tobą kroczyli i Ciebie pokazywali. Amen.
Amen. I takie PS. <laughs> Nie martwcie się tym, jeżeli nagle stajecie wobec tego, że trzeba, kurczę, zmienić poglądy, tak? Albo że nagle się okazuje, że dałem się wkręcić i wstyd, i lepiej się nie przyznawać, lepiej być wkręconym. Nie. Jakbyśmy dzisiaj poznali, jakby mieli świadomość tego, kim jest Pan Bóg i wiedzieli, że my z Nim żyjemy dalej, no to nikt z nas życia by nie chciał przegrać. Tak więc myślę, że się nie ma co zastanawiać. Tak naprawdę tylko zwierzęta nie zmieniają poglądów, tak my je zmieniamy ciągle, bo to świadczy o naszej wolności, o tym, że się rozwijamy. Więc nie cofajmy się tylko dlatego, że wstyd byłoby zrobić krok do przodu, tak, bo trzeba by się wycofać z czegoś, tylko po prostu bądźmy dojrzałymi ludźmi, którzy się rozwijają. I chwała Bogu, że jeszcze w tym wieku, z takim kolorem włosów, tak, mogę się rozwijać.
Więc dzisiaj zapraszamy Was do, no właśnie, do tej odwagi. Tak jak Jozue był zachęcany do tego, miej odwagę, wejdź, idź, tak, zdobywaj. Tak ja to dzisiaj też odbieram do nas, idź, zdobywaj nową mentalność, miej odwagę odrzucać stare poglądy. I żeby była jasność, my was tu nie będziemy ani dzisiaj, ani żadnego innego dnia nakłaniać do jakiejś konkretnej właśnie ideologii czy koncepcji, bo to znowu my byśmy wpadli w taką samą pułapkę, w jaką chcą nas wprowadzać różni ludzie. Ale wiecie, to jest klucz do tego, żeby się nie dawać manipulować. Skupiasz się na Bogu, skupiasz się na tym, co mówi, otwierasz serce, prosisz Ducha Świętego o mądrość, słuchasz mądrych ludzi również i budujesz z tego, no właśnie, swój pogląd na sytuację. Nie? Ale naprawdę za każdym razem, kiedy włącza ci się taka prosty mechanizm ideologiczny w którąkolwiek stronę, bo to o zasadę chodzi, nie w tej chwili o konkretny pogląd, to uważaj, bo to prawdopodobnie właśnie jesteś na dobrej ścieżce do tego, żeby dać się zmanipulować. Zobaczcie, jak dzisiaj Bóg nas naprawdę przez swoje słowo, zanurzone w konkrecie też historycznym, politycznym, prowadzi do tego, żebyśmy byli mądrzy Jego mądrością, nie? A nie stawali się jedną ze stron w sporze ideologicznym, w której właściwie żadna ze stron nie ma racji.
I jeszcze jedna rzecz. Sprawdzajcie. Krytykujcie nas, ale sprawdzajcie. Sprawdzajcie. Po to mówimy, jakie formy, po to mówimy, gdzie to jeszcze w Biblii jest. Sprawdzaj. Nie masz brać na wiarę tego, co mówimy. Sprawdzaj. To nie chodzi o to, że patrzysz na nasze wykształcenia i mówisz, dobra, no to w oparciu o wasze wykształcenie. Nie, to nie chodzi o tytuły. Zwróćcie uwagę, nie umieszczamy ich tutaj przy naszych nazwiskach. Chodzi o to, żeby patrzeć na Boga. A Bogu dzięki biblistyka rozwija się bardzo szybko, <laughs> więc to, że ja ciągle muszę weryfikować swoje myślenie i muszę się przyznawać, jak ojciec profesor Jankowski, nie czytaj tych moich starych artykułów z 40 lat, no jeszcze takich nie mam, co nie? Ale uważaj, bo niektóre teorie...
To jest ten, który był głównym redaktorem Biblii Tysiąclecia.
Biblii Tysiąclecia.
To o nim mówimy.
Tak. On mówił, ej, te 40 lat temu mówi, nie czytaj, nie czytaj, nie czytaj, bo już biblistyka poszła bardzo do przodu, my lepiej rozumiemy. I przez to potrzebujemy się wycofać z niektórych stwierdzeń pseudoteologicznych typu kara i tak dalej. Więc weryfikujcie. Bóg dał nam głowę, ale przede wszystkim dał nam siebie. Więc do boju.
Już w tej chwili jestem bardzo ciekaw waszych komentarzy, waszego dzielenia, bo myślę, że w tej sprawie wielu z nas ma dużo ciekawego do powiedzenia właśnie w sprawie tych też poglądów na temat tego, kim jest Izrael, czym jest ziemia obiecana, jak należy traktować narody w ziemi obiecanej. Mówię, rzecz niesamowita, jak Biblia stała się aktualna i sytuacja w ziemi obiecanej stała się aktualna właśnie dzisiaj. W świetle Słowa Bożego, w świetle tego, co, no właśnie, do czego nas również prowadzi Bóg, więc zapraszamy was naprawdę do szczerego dzielenia, nie? Bo to z tego dzielenia nam też później wychodzą bardzo ciekawe rzeczy. Widzimy się jutro, słuchajcie. Do zobaczenia. Z Bogiem.
Z Bogiem.